Halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ale jeszcze przed filmem chciałem wam powiedzieć jedną informację. Jutro o czternastej powinien być live i możecie po prostu też zostawić lajka i suba, bo mnie to wspiera. Mam nadzieję, że będziecie jutro na live, ponieważ będzie trwał pewnie godzinę. I zrobimy sobie trochę więcej już live'ów na kanale, ponieważ coś ostatnich nie było, a było to przecież normalne na moim kanale. No więc widzimy się na pierwszej arence. Ok, więc jesteśmy na pierwszej arence, mamy czternaście procent na detektywa. Jesteśmy innocentem oczywiście. Dobra, no więc będziemy sobie tutaj jakoś chodzić. W ogóle jesteśmy na lib- library, nie wiem, jak to się dokładnie wymawia, ale fajna dosyć mapeczka. A i tak chciałem wam jeszcze powiedzieć, że na kanale będzie nowy format. O, jeszcze tutaj Alex. Na kanale będzie nowy format i po prostu będziemy mieli filmy codziennie i będą trzy gierki inne niż Minecraft w tygodniu, no więc jak ktoś lubi inne gierki niż Minecraft, to też może po prostu oglądać na moim kanale. Będzie, dowiecie się w opisie. No do opisu wam wstawię nowy format i zobaczycie sobie. Też pewnie film będę wstawiać o dwudziestej, ponieważ o szesnastej to tak jakoś nie pasuje. Wolałem tamto dwudziestą. No więc tak będzie, ok. Noxon. Będziemy po prostu na niego uważać. Ma taki skin, dobra. O ja, ten gościu zniknął. O, speed. Ale jestem szybki. O nie. To był chyba murderer. O nie, on tutaj jest. To on chyba. Dobra, idziemy za nim. Okej, uważamy na niego, ponieważ on może nas zabić. Bierzemy sobie kolejny. No nie, slowness. Okej, idziemy dalej. Skupiamy się. <laughs> Who is the murderer? No tak, nie da się. Będę przy tym gościu troszeczkę odchodził, ponieważ troszeczkę się boję. Ale okej. Okay. Ło, detektyw został ten zabity. Hmm. You win. Okej, dobra, wygraliśmy. No więc widzimy się po prostu na kolejnej arence. Tutaj sobie jeszcze jakiś gościu biega.
Okej, dobra, jesteśmy na kolejnej arence. No i po prostu sobie będziemy znowu się kryć. Jestem innocentem, w ogóle tutaj sobie jak zawsze zrobiłem failik zamiast F jeden, F dwa. <laughs> Spoko. Jesteśmy na mapce Towerfall, no dosyć fajna. Okej, próbujemy parkura. Dobra, tej arenki nie było. <laughs> Nie. Okej, dobra, jestem już po przerwie. Jesteśmy na kolejnej arence, a dokładniej na trzeciej, ponieważ na tej drugiej był failik, ale już nie będę wam mówił. <laughs> No nie. Jesteśmy oczywiście innocentem. What? Aha. No, to niezłe dymy. Dobra, Mystery Potion. No nie, slowness, no super. Mhm. Kto jest murdererem? O ja, widziałem, widziałem, widziałem. Widziałem. To Starlight Gamer. Taka dziewczyna. O, to jest ona. Nie. Goni mnie, goni mnie, goni mnie. O ja, jest, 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 jest. Uciekam, uciekam. O ja, o ja, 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 ja. Nie, to ona, to ona. O nie, o nie. To ona. O kurczę blade. Nie! A, ja, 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 ja. Dobra. Ja, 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 ja. Nie. Dobra, idziemy na kolejną arenkę. Już nie będę robił cięcia, bo i tak jakoś długo się tutaj nie czeka. No nie, ale... Ale to był failik. Dobra, teraz mamy już znowu czternaście. <gasps> Hehehe. Jestem mordercą. Taktyki morderców, hehehe. Dobra, lecimy.
Tum, tum. Najlepsza jest taktyka udawanie, że jesteś detektywem. Za chwilę się zoba- za chwilę zobaczycie tą taktykę. Okej. Znajdźmy jakiegoś samego innocenta. W ogóle musimy zebrać dziesięć złota, wtedy dostajemy łuk. Okej. Dobra. Idziemy sobie dalej. Mhm. Ale ta runda będzie wolna. <laughs> Hmm. Czy mogą być innocenty jakieś samotne? No siema. <laughs> Jak ja uwielbiam być mordercą. Dobra, idziemy dalej. Mhm. Tutaj nikogo nie ma samotnego. Dobra, idziemy dalej. mikosupere siedem, no już. <laughs> Ktoś sobie napisał. Dlaczego ktoś daje... O, teraz tak naprawdę zachęcił mm, U S B H S I. Okej, za chwilę będę miał łuk. Sobie z nim chodził. O, jest, jest. Okej, tutaj będę sobie siedział. Pijał kawkę. Jest, jest, jest. No. Spoczko, loczko. Patrzcie się na to. Ho, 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 ho. Okej. Wow. Ja nie zauważyłem, że tutaj są latające pochodnie. Ja nie mogę, kurczę. Ach, dobra. To była słaba runda. Ej, w ogóle mam nadal strzałę. <laughs> Taki spectator z strzałą. To znaczy mam invisibility, ale okej. Okay. Dobra, no więc lecimy z kolejną arenką i to chyba będzie ostatnia na dziś. No ale byłem mordercą, <laughs> niestety. Łe. Niestety się nie udało. Mhm. O, detektyw. Dobra. No więc lecimy i po prostu będziemy patrzeć na graczy, czy kto jest mordercą. Ale tutaj jest taka, ten taki fajny trik. Nie, dobra, już nie zrobię go. Okej. Lecimy na górę. Oczywiście Optifine.
Najlepiej to jest być tutaj. Tutaj najwięcej widać. Hmm. O, widziałem. Okej, dobra. Jest, udało się. G G. I to się nazywa żelkowy detektyw. pięć sekund. Już, spoko. Gitara. Okej, ostatnia mapka i już kończymy sobie odcinek, odcinek, ponieważ ta tamta mapka była dosyć krótka. No ale jak już mówiłem, zapraszam Was jutro na live. Powinien być o czternastej i będziemy powoli przywracać to. To jest w ogóle zło. Tam jest pułapka. Tam też jest pułapka. Tam jest lawa. Tam ten gościu spadł. Nie, nie, nie. O ja, ja, ja. Nie, nie. Nie róbcie mi tego. Jest, jest, wydostałem się. What? O. Aha. Dobra. No, nieźle. Ja tutaj sobie, wiecie, za ten sobie tutaj patrzę, co tutaj jest, a tutaj nagle psz, jej, został zabity morderca. Dobra, no więc widzimy się. No bo i po prostu, no nie. Znowu nacisnę F dwa, F dwa zamiast F jeden, dobra. Więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Oczywiście zostawcie lajka i suba, ponieważ to motywuje. No nareszcie motywuje. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Możecie też udostępnić ten film. To pa.